Sylwia Grzeszczak ogłasza powiększenie rodziny. Piękne zdjęcie i lawina gratulacji. Sylwia Grzeszczak podzieliła się z fanami radosną nowiną. Jej najnowszy wpis w mediach społecznościowych wywołał ogromne poruszenie i mnóstwo gratulacji. Muzyczna droga i życie prywatne Sylwii Grzeszczak. Sylwia Grzeszczak to bez wątpienia jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich wokalistek. Jej kariera nabrała tempa po udziale w programie Idol, a prawdziwy przełom przyszedł wraz z wydaniem albumu Ona i On w 2008 roku. Płyta stworzona we współpracy z Liberem przyniosła szereg przebojów, które na stałe wpisały się w historię polskiej muzyki rozrywkowej. Artyści wspólnie działali nie tylko na scenie, przez lata byli również parą, a ich relacja uchodziła za jedną z najbardziej stabilnych w świecie show biznesu. Mogę powiedzieć śmiało, że Marcin zawsze, niezależnie od tego, czy jesteśmy, czy nie jesteśmy ze sobą, miał w sobie ten talent i był topem. Wciąż jest topem, jeśli chodzi o tekściarzy w Polsce. Naprawdę jest w stanie wywinąć hita tekstowego grubego. Te utwory, jak mówiłeś, mają po tyle milionów, że to jest szok. To jest wspólna praca nas, ludzi, którzy tworzą te utwory. Mówiła w rozmowie z Eską. Choć prywatnie ich drogi się rozeszły, artystyczna więź przetrwała i do dziś owocuje współpracą. Sylwia Grzeszczak na wakacjach z nowym partnerem? Ostatnie miesiące wokalistka poświęciła zarówno koncertom, jak i odpoczynkowi we Włoszech, gdzie, jak wszystko na to wskazuje, towarzyszył jej Maciej Buzała. Od kilku miesięcy media spekulują o ich relacji, a wspólne nagrania udostępniane w sieci tylko podsycają plotki. Ostatnie wideo, które Buzała zamieścił na swoim profilu, szybko znalazło się również w relacjach Grzeszczak, wywołując falę komentarzy i spekulacji wśród fanów. Wielu z nich uważa, że artystka znów odnalazła szczęście także w życiu prywatnym, choć sama zainteresowana pozostaje dyskretna i nie komentuje otwarcie doniesień.
Cały czas jestem w szoku. Poleciałam na Capri, spotkaliśmy tam naszych znajomych, świat jest mały, i spontanicznie poszliśmy razem do Taverna Maecore. Na tej samej scenie grali m.in. Katy Perry, Maneskin Official, Selena Gomez. Usłyszałam idź zaśpiewaj i pomyślałam sobie. Ale jak to, teraz tutaj? Wśród gości i osobistości z całego świata. Jedno z najważniejszych miejsc. Zaśpiewałam. A po zejściu ze sceny zaczęłam od razu rozmawiać o różnych niesamowitych rzeczach. Dziękuję, napisała wzruszona. Sylwia Grzeszczak ogłosiła powiększenie rodziny. Tym razem jednak Sylwia Grzeszczak postanowiła podzielić się wyjątkową wiadomością. Na Instagramie ogłosiła, że jej rodzina się powiększyła, dołączyły do niej dwa urocze pieski o imionach Nutka i Pyrka. Jeden z nich jest nieco większy, drugi malutki, ale oba od razu skradły serce artystki. Wokalistka zasypała swój profil zdjęciami i nagraniami, na których widać m.in. pierwszą kąpiel szczeniąt. Dziś moja rodzina powiększyła się. Nutka i Pyrka. Bo kto nie kocha poznańskich pyrek? Nie wiedziałam, że akurat w Międzynarodowy Dzień Psa będziemy odbierać tego małego skarba. Fani w komentarzach nie kryją zachwytu i składają lawinę gratulacji, doceniając, że gwiazda znalazła radość w prostych, codziennych chwilach. Jaka słodka rodzinka. Uwielbiam, też mam cawaliera. Cudeńka. Jakie wspaniałe cawalierki. Pyrka, ale ładne imię.